Cześć! Jak ważne są dla świata zapylacze? Kiedyś ktoś mądry powiedział, że kiedy wyginą pszczoły, to ludzkości pozostaną zaledwie kilka, no może kilkanaście lat życia. No i to jest prawda. Będzie to tylko kwestią czasu, aż tak się stanie, jeżeli do tego doprowadzimy. Świat owadów jest przeogromny i ma zarówno wielu zwolenników, jak i przeciwników. Jedni nazywają je pięknymi, inni odwracają wzrok z obrzydzeniem, a część z nas kojarzy je głównie ze szkodnikami. Ale nie wszyscy jednak wiedzą, że określenie to pasuje jedynie do 3, maksymalnie 3% populacji owadów. Pozostałe 97% jest kluczowe dla prawidłowego działania całego ekosystemu, w którym żyjemy. Zanim więc zaczniemy demonizować obecność owadów w ogrodach, pomyślmy, ile dobrego mogą dla nas zdziałać. Czy wiedzieliście, że w samej Polsce istnieje około 470 gatunków owadów z rodziny pszczół? Od bardzo dawna namawiam i zachęcam wręcz do wspierania i pomagania tym niezbędnym dla ekosystemu i naszego przetrwania owadom. Powodów, dlaczego powinniśmy to robić, jest mnóstwo i napiszę o nich w opisie pod filmem. Sposobów, jakim pomagać, jest też sporo. Na przykład można sadzić drzewa, krzewy, byliny i inne rośliny, które dostarczają im odpowiednio dużo pyłku i nektaru. Szczegółowo opowiedziałem o tym na ostatnim filmie o lawendzie, do którego Was teraz serdecznie odsyłam. A dzisiaj chciałbym Wam pokazać kolejny sposób, a mianowicie budowanie odpowiednio przystosowanych domków. A co to są te domki dla owadów? No, często nazywamy je hotelami. To jest po prostu doskonała kryjówka dla małych zwierząt. W pielęgnowanych ogrodach bez zarośli, chwastów i chaszczy trudno znaleźć im odpowiednie miejsce do zimowania. Kiedyś, dawno temu, owady zimowały w słomianych strzechach, szparach, w murach i stertach patyków, a dzisiaj nie ma dla nich zbyt wielu bezpiecznych miejsc, szczególnie w naszych ogrodach. No więc po co? No po to, Że takie hotele imitują naturalne warunki, stanowiąc doskonałe miejsce schronienia dla wielu gatunków pożytecznych owadów zapylających, właśnie zapylających, na przykład motyli, trzmieli, no i pszczół przede wszystkim oraz drapieżnych, czyli zjadających szkodniki, na przykład bzygów, biedronek, łowików, złotoków, chrząszczy i tak dalej, i tak dalej. I choć domki te nie zastąpią w pełni owadom ich naturalnych kryjówek, to mogą w pewnym stopniu albo nawet w wielkim stopniu przyczynić się do zwiększenia szansy ich przetrwania, no i zasiedlenia naszego ogrodu, a to z pewnością wpłynie korzystnie na nasze drzewka owocowe. Zapraszam na filmik, jak się spodoba nasz projekt, to zostawcie łapkę w górę, na pewno się Amelka ucieszy. Pozdrawiamy serdecznie, cześć, hej! A tu, zobacz jaka różnica. No to tą odkręcimy. Odkręcasz, Amelka, a przekręcimy tą drugą i będzie równo.
Dobra. Do pracy.
Do pracy.